Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mamy trzydziestego październik dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Drodzy Państwo, jestem przy rodzinie pszczelej, mojej rekordzistce. Jedna z, następna moja rekordzistka. Tak moje rekordzistki skończyły w tym roku. Ale proszę Państwa, za zadanie tego przeglądu jest policzenie pszczół w ulu i czy można już wyjąć dwie wyjedzone ramki po czerwiu. Może akurat się uda wyjąć. I zobaczę, ile mi tu pszczół jeszcze w, tym, w tej rodzinie zostało. Czy to będzie rzeczywiście najsłabsza rodzina, czy jedna z silniejszych ze słabych. To będzie czwarta rodzina. I jak Państwo widzicie, nie ratuję pszczół, tylko staram się ratować królowe. Zobaczymy. Zobaczymy, ile tych pszczółek zostało na dzień dzisiejszy. Czy to będzie najmocniejsza ze słabych? No, widzicie, to już na czwartej ramce, na czwartej uliczce pszczoły są. Ona może być najmocniejsza ze słabouszów. No to byłoby nieźle. I też musi być obcieplona. Proszę Państwa, do tych parę, no tu jest czerw jeszcze. No niestety, to jeszcze musi potrwać. To jeszcze musi potrwać z pół miesiąca, <laughs> co ja mówię. Nie, raczej ten czerw nadaje się już do wycięcia i zdiagnozowania warozy. To nie ma się co chrzanić z taką ilością czerwiu. No tu jeszcze mi parę pszczółek wyjdzie. No ale niestety, proszę Państwa, ten czerw teraz spacyfikuje. To jest najzdrowsze rozwiązanie. To jest najzdrowsze rozwiązanie. Na ścianie jest parę pszczółek. Tu damy na początek ramkę pełną. Na początek damy ramkę pełną.
Ten czerw z resztą warozy można sobie darować. Kurda mać. Dam na koniec ula, żeby nie rozrywać całego gniazda. Tak to zrobię. Tak, na tej ramce matka będzie mogła czerwić. Tak to zrobię. Tak, już dosłownie już będzie ułożone gniazdo zimowe. Na tych trzech uliczkach sobie będą zimować. I zostanie im cztery ramki. Mało. Mało, mało. Tę rameczkę można im dać w ten sposób. Obok wyjedzonych. No i proszę Państwa, trzeba się postarać o otwory. Trzeba się postarać o otwory, żeby pszczoły mogły przechodzić. Miały komunikat. No marnie będzie im dotrwać wiosny.
Niestety ta ramka jest za marna. Proszę Państwa, ta ramka jest stanowczo za marna. Nie ma się co łudzić, bo to jest parę miesięcy zimy. I na tak przyszykowanym gnieździe powinny być szczęśliwe. Za ciasno też nie można zrobić. I niestety tu jeszcze z jeden tydzień muszę poczekać. Niech się ten resztę czerw wygryzie. Co tam trzyma? O kurde, jakie nadróbki. Jak tam włożyć rękę? No niestety będą dogrzewać ten czerw. To jest nieuniknione. Zostanie ta rodzina na czterech ramkach.
I tu w tą przestrzeń będzie wrzucone siano, bo innej rady nie ma. Te pszczoły muszę poprzeganiać, bo one by, gdy przykryję, to one mi już tu zostaną. I proszę Państwa, tym przykrym ujęciem z tego ula serdecznie się z Państwem żegnam.